Przyłączam się do, do strony Facebooku i jestem za nim, żeby zima poszła w pizdu i mam dość tego.
O jakim pani profilu mówi?
O Facebooku zimo wypierdalaj.
Przyłącza się pani do...
Oczywiście przyłączam się do nich na, na Facebook i zimo wypierdalaj. Takie, takie jest, takie jest, jest opcja. Noce zimne, w dzień zimno, w domu zimno, wszędzie zimno, chuj kładę na zimę. Ja pierdolę. Znowu idzie mróz. Łopata się zaraz złamie, nie można wsadzić. Zimno jak skurwysyn, taka prawda? Suty dęba stoją, nie można spać, zimno. Minus trzydzieści w nocy jak chuj. Zima mi zbrzydła, nie lubię zimy, muszę do ciebie kraj jechać. Ja na przystankach, w tramwajach, w autobusach. Wczoraj wyszłam do, do, do tramwaju, to myślałem, że mi nogi i ręce odpadną. Tak było zimno. W autobusach też brak ogrzewania, nie ma nic, nie, nie dbają o pasażerów. E, bilety drożeją i kanary, e, a kanary tylko chodzą i sprawdzają bilety. A o pasażerów się nie dba. Motorniczy. On ma ciepło. W dupę i ten, babie w dupę grzeje, a chłopowi jaja grzeją, a pasażer to jest knotem. Jak sopel wygląda. Zimno i w ogóle. No pierdolnęli, że, że globalne ocieplenie ma być i chuj z tego jest. Nie ma żadnego ocieplenia, bo trzyma jak skurwysyn. Coraz zimniej. Kamczatka, kurwa. Dokładnie. Bo we Wrocławiu mamy globalne ocieplenie. Ten, kto powiedział, to go zapraszamy do Wrocka. Zimno u nas jak skurwysyn, Kamczatka, dokładnie. Niech do mnie przyjdzie osobiście do domu, to ja z nim zamienię parę słów na temat ocieplenia klimatu. Zimo wypierdala jak najszybciej, bo ja mam dość zimy. Tak. Pierdolę, zi pierdolę zimę. Fuck you, zima.
Basiu, ty jesteś zajebista. Jesteś fenomenalna. Najlepsza na YouTube. Kochamy cię. Kocham wszystkie twoje wideo. I mówię ci, ten świat by był o wiele lepszy, gdyby wszyscy byli jak ty. Dzień dobry, dzień dobry Polska, Daria Bilińska z tej strony. Toruń. Ameryka, Jamajka, Szwecja, Polska. Dzień dobry. I am your biggest fan. Delfinua.